Cześć, tu MacGuffin. Aby stać się spadkobiercą majątku swojego bogatego wuja, musi wydać 1 miliard w ciągu 30 dni. Dzisiaj pokażę wam film komediowy z 2018 roku pod tytułem Hello Mr. Billionaire. Uwaga, spoilery, pilnujcie się. Duo Yu Wang ma 37 lat i jest bramkarzem niewielkiej drużyny piłkarskiej Daxiang, gdzie nie ma zbyt udanej kariery. W ciągu ostatnich kilku lat ugryzł przeciwnika i został wyrzucony z gry. Grał również w żeńskiej drużynie, udając kobietę. Pracował jako ludzka taca do sushi, a nawet pozował nagi dla malarzy. Kiedy pan Jin zaprasza go na lunch, Duo Yu myśli, że zostanie zwerbowany do bardziej udanej drużyny, ale tak naprawdę jest dokładnie odwrotnie. Pan Jin chce mu zapłacić, aby Duo Yu przegrał następny mecz celowo. Ten odmawia oferty, tłumacząc, że nie lubi oszustw i nie pozwoli, aby inna drużyna strzeliła nawet jednego gola. Kiedy nadchodzi dzień meczu, Duo Yu staje się zbyt pewny siebie i rozkojarzony po złapaniu zaledwie jednej piłki, pozwala przeciwnej drużynie strzelić 5 goli. Nawet zawodnicy przeciwnej drużyny podnoszą go w górę w geście świętowania, że tak łatwo było z nim wygrać. Po wyrzuceniu z drużyny przygnębiony Duo Yu nie chce opuszczać swojego mieszkania, ale jego kolega z drużyny i najlepszy przyjaciel Qiang Zhuang odwiedza go i wyciąga na rozmowę z trenerem, obiecując, że odzyska swoją pracę. Jego plan jednak nie udaje się. Trener nie jest zainteresowany powrotem Duo Yu i uważa, że pies jest już lepszym bramkarzem niż kiedykolwiek on był. Kiedy Qiang Zhuang grozi, że odejdzie, jeśli Duo Yu nie będzie ponownie mile widziany, trener śmieje się i puszcza go, uważając utratę obu za wielką korzyść dla drużyny. W drodze powrotnej do domu, gdy zatrzymują samochód na czerwonym świetle, handlarz ruchem udaje, że został przez nich potrącony, ponieważ odmawia przyznania, że udaje. Duo Yu i Qiang Zhuang łapią go, kilka razy uderzając w samochód i nawet używają jego ciała do czyszczenia szyby samochodu. Młoda kobieta, Xia Zhu, nagle ich zauważa, nazywa ich łobuzami, nagrywając wszystko telefonem i wzywając więcej osób, aby byli świadkami, nie wierząc w wyjaśnienie handlarza ruchem, ponieważ złapała ich na gorącym uczynku. To sprawia, że obaj trafiają do więzienia. Za ich kaucję płaci pan Jin, który mówi Duo Yu, że w rzeczywistości nie jest zaangażowany w biznes piłkarski, a ich spotkanie poprzedniego dnia było tylko testem. Zabiera ich do swojego biura i po poleceniu Qiang Zhuangowi, by poczekał na zewnątrz, przedstawia Duo Yu panu Yinowi i panu Lai z funduszu trustowego Guangming. Trzej mężczyźni wyjaśniają Duo Yu, że jego dziadek miał brata, który pokłócił się z rodziną i utracił kontakt, co spowodowało, że wszyscy myśleli, że jest martwy, ale tak naprawdę zmarł dopiero w zeszłym miesiącu. Duo jest jedynym spadkobiercą jego fortuny, ale żeby ją otrzymać, musi zdać test, który jego drugi dziadek wyjaśnia poprzez nagrany przed śmiercią film. Duo Yu musi wydać 2 miliardy juanów w ciągu jednego miesiąca, a jeśli odniesie sukces, otrzyma resztę pieniędzy swojego drugiego dziadka, 30 miliardów juanów. Istnieją jednak pewne warunki. Pieniądze muszą być wydane legalnie. Nie może mieć żadnych aktywów na koniec miesiąca. Nie może otrzymać prezentów ani dawać pieniędzy na cele charytatywne. Wszystkie pieniądze muszą być wydane na siebie. Może zatrudnić maksymalnie 100 osób, ale musi zaakceptować usługę, którą świadczą. Nie może niszczyć żadnych wartościowych rzeczy, które mógłby kupić. Nie może również przekroczyć cen rynkowych, ani nie może nikomu powiedzieć o tej grze. W przypadku, gdyby jego wnuk nie podjął wyzwania, stary człowiek dodał klauzulę tchórzostwa. Duo Yu ma możliwość wzięcia 10 milionów juanów i wyjścia, jakby nic się nie stało.
Co oznaczałoby, że fortuna pozostanie w funduszu zaufania dla pana Yin i pana Lai, albo zaakceptować wyzwanie, co mogłoby pozostawić go bez niczego, jeśli przegra. Duo Yu podejmuje wyzwanie, więc pan Yin informuje go, że będzie go monitorować przez kolejny miesiąc, aby upewnić się, że przestrzega zasad i przypisuje mu jednego ze swoich księgowych firmowych, który będzie śledził jego wydatki. Tym księgowym okazuje się być Xia Zhu, która nie chce pracować dla niego po tym, co widziała na ulicy, ale Duo Yu decyduje się ją zatrudnić mimo to, jako zemstę za wysłanie go do więzienia. Następnie Duo Yu zabiera ze sobą Qiang Zhuanga i razem udają się do skarbca, aby zobaczyć pieniądze. Prawie tracą przytomność, gdy widzą tyle banknotów razem w jednym pomieszczeniu. Wychodząc z banku z torbami pełnymi pieniędzy, Duo Yu zaczyna już wydawać je, obiecując nadmiernie wysokie pensje wszystkim strażnikom tam pracującym. Po wynajęciu kilku samochodów Duo Yu idzie zobaczyć swoją starą drużynę piłkarską i informuje ich, że wynajmie ich drużynę z ligi głównej, Heng Tai, aby grać przeciw nim w przyszłości po naprawieniu całego stadionu. Drużyna nie wierzy, że jest teraz bogaty i śmieje się z niego, więc aby udowodnić swoje racje, Duo Yu kieruje koparkę na boisko i wylewa na środek tony pieniędzy. Cała drużyna dołącza do niego w jego samochodach, chociaż gdy ruszają w drogę, podróżuje sam z Xia Zhu, próbując ją poderwać, ale informuje go, że już ma chłopaka, mówcę i edukatora, który mówi o szerzeniu pozytywnej energii i nie zwraca zbytnio uwagi na pieniądze. Krótko potem docierają do bardzo luksusowego hotelu, który wymaga członkostwa, ale Duo Yu po prostu rozmawia z menedżerem i oferuje mu dodatkowe pieniądze, aby pozwolił im wynająć cały hotel na cały miesiąc. A widząc szalone pieniądze, które oferuje, menedżer akceptuje, zanim zabiera ich do sali bankietowej na uroczysty bankiet. Wszystko to mieści się w zasadach, ponieważ Duo Yu ma prawo kupować rzeczy dla swoich pracowników, a teraz wynajmuje drużynę. Podczas kolacji Duo Yu ogłasza, że otworzy nową firmę inwestycyjną, a dyrektorem generalnym będzie Qiang Zhuang, który jest bardzo wzruszony tym gestem, ponieważ nie wie, że Duo Yu celowo wybrał kogoś, kto nie jest inteligentny, tak aby stracić pieniądze. Od tego momentu Duo Yu zaczyna wydawać jak najwięcej pieniędzy. Od fryzury za $1 milion, po wynajem ubrań, mebli i samochodów, co dezorientuje Xia Zhu, ponieważ byłoby taniej kupić te rzeczy. Wskazuje, że w tym tempie straci wszystko w pół roku, co jest zbyt szybkie dla jej gustu, ale za wolne dla niego. Ale nie może jej tego powiedzieć. W tym momencie pojawia się Yanan Liu, chłopak Xia Zhu, który przyjechał, by zabrać ją na swój wykład o tym, że nie powinni być niewolnikami pieniędzy. Po odrzuceniu propozycji drinka Yanan opowiada Duo Yu o swoim wykładzie, który niestety nie sprzedał żadnych biletów. Duo Yu bierze pieniądze ze swojego sejfu i kupuje je wszystkie dla swojej drużyny, natychmiast sprawiając, że Yanan porzuca swoje stanowisko antykapitalistyczne. Akceptuje drinka, nawet gdy jeśli zazwyczaj nie pije alkoholu i oferuje swoje usługi jako ogrodnik, co Duo Yu akceptuje. Rozczarowana widokiem, że nie jest takim człowiekiem, jakim go wyobrażała, Xia Zhu zrywa z nim. Trochę później Duo Yu ma swoje pierwsze spotkanie ze swoją nową firmą inwestycyjną i nakazuje im inwestowanie w wiele przemysłów zachodzącego słońca, które mogą zostać zamknięte w każdej chwili. Zaraz potem szalony człowiek próbuje zdobyć fundusze na swój dziwny wynalazek, maszynę, która pozwala pływać na lądzie. Duo daje mu również pieniądze, zanim pyta, czy ktoś inny miał takie marzenia, aby mógł sfinansować je wszystkie bez względu na to, czy ktoś inny miał takie marzenia, że mógł je sfinansować wszystkie bez względu na to, jak były absurdalnymi.
Następnego dnia, gdy Duo Yu ma masaż, masażystka Shasha próbuje go uwieść, jednak nie akceptuje odmowy. Gdy ona zaciska go w kąt, Xiaozu przybywa, by przypomnieć Duo Yu o ich następnym spotkaniu, ratując go w ostatniej chwili. Dołączają do nich pan Yin i pan Lai na polu golfowym, na którym będzie trenować ich drużyna. I Duo Yu widzi tam Shaszę z nimi, odkrywając, że została wynajęta przez Yin i Lai, aby szpiegować i sprawić, że przegra wyzwanie. Duo Yu zaprasza dwóch mężczyzn na lunch, ale ponieważ zasady mówią, że może traktować swoich pracowników, a wszelkie inne wydatki wychodzą z jego własnej kieszeni, serwuje Yinowi Linowi instant ramen. Jeden z nich cytuje jakiś filozoficzny cytat słynnego biznesmena pana Lafitte, więc Duo Yu decyduje się zapłacić szaloną kwotę pieniędzy, aby sprowadzić go do Chin i zjeść razem z nim lunch. Xiaozu jako tłumaczką między nimi. Duo Yu prosi Lafitte, aby opowiedział mu o najgorszych inwestycjach, jakie kiedykolwiek miał, ponieważ chce prowadzić lekcje na temat nieudanych przedsięwzięć inwestycyjnych. Lafitte uważa to żądanie za bardzo obraźliwe, ponieważ uczy tylko ludzi, jak odnosić sukcesy i odchodzi, nie próbując nawet jedzenia. Xiaozu jest zła na Duo Yu za bycie tak niegrzecznym i również odchodzi, ale on podąża za nim swoim samochodem, słysząc, jak mówi o tym, że jest uważana za czarną wdowę świata inwestycji, ponieważ każda firma, dla której pracowała, zbankrutowała, co nie jest uwzględnione w jej życiorysie i myśli, że spowoduje to jej zwolnienie. Duo Yu jednak uważa to za dobrą rzecz i mówi, że podczas gdy inne firmy mogą nazywać ją czarną wdową, dla niego jest maskotką jego firmy. Duo Yu nadal wydaje pieniądze w szalony sposób, mając służącego dla każdej drobnej czynności, jego codziennej rutyny. Jego nastrój jednak spada, gdy dowiaduje się, że wszystkie inwestycje, które celowo źle wybrał, okazały się być udane i przynoszą mu jeszcze więcej pieniędzy. Po odesłaniu pracowników Duo Yu wpada w szał w sali konferencyjnej, przeklinając swój pech. Yin i Lai, widząc tę wiadomość w telewizji, śmieją się z tego, jak źle Duo Yu radzi sobie z wyzwaniem. Po koszmarze o spaleniu pieniędzy i spotkaniu ze swoim drugim dziadkiem, Duo Yu budzi się po tym, jak Qiang Zhang chce mu przedstawić starego przyjaciela, żeby zobaczyć, czy jest dla niego miejsce w drużynie. Kiedy tylko Duo Yu widzi mężczyznę z niesprawnym okiem i tanim wyborem ubrań, zatrudnia go na miejscu. Czując się bardzo wdzięczny, Qiang Zhuang obiecuje, że będzie ciężko pracować i być może kiedyś będą mogli świętować fajerwerkami, co daje Duo Yu pomysł. Tymczasem Xiaozu spędza swoje urodziny sama w swoim mieszkaniu, z małym tortem, który sobie sama kupiła, a Shiana nagle się pojawia. Po wręczeniu jej kwiatów, on zabiera jej tort i zaczyna go jeść, nawet nie pytając o zgodę, mówiąc Xiaozu, że ma pomysł na książkę i doceniłby, gdyby poprosiła Duo Yu o fundusze. Odpowiedzią Xiaozu jest rozgniewanie oraz rzuceniem tortu w jego twarz oraz wyrzuceniem go. Następnie idzie do Duo Yu w sprawach biznesowych. On jednak nie pozwala jej rozmawiać o pracy tej nocy, tylko pokazuje jej niespodziankę, którą przygotował dla niej. Tysiące fajerwerków oświetlających niebo nad całym miastem. Gdy Xiaozu wspomina o swoich urodzinach, Duo Yu udaje, że to jest jej prezent, mimo że właściwie nie znał daty. Mimo że jest wzruszona tym gestem, nadal mówi mu, że nie mogą się spotykać, ponieważ pochodzą z różnych światów i będzie go traktować tylko jako wujka lub brata. Trochę później Xiaozu odkrywa, że na całym mieście wiszą plakaty z jej twarzą, które Duo Yu zawiesił, aby przekonać ją do oddania mu szansy.
Są także reklamy w telewizji i radiu, które proszą o to samo. To przyciąga uwagę publiczności na nią, która śledzi ją, aby zrobić sobie z nią selfie. Dzwoni do Duo Yu, aby zajął się problemem, ale on tylko zaprasza ją na koncert zamiast słuchać, więc Xiaozu rozłącza się i zabiera taksówkę, ukrywając twarz. Kiedy kierowca zatrzymuje samochód na czerwonym świetle, pojawia się ten sam handlarz ruchu z poprzedniego dnia i znów udaje, że jest ranny, co sprawia, że Xiaozu zdaje sobie sprawę, że Duo Yu wcale nie kłamał. Patrząc na niego innymi oczami, przyjeżdża do hotelu i akceptuje zaproszenie na koncert Duo Yu, mówiąc, że chciałaby go lepiej poznać. Koncert okazuje się być prywatną imprezą w hotelu z jej ulubionym piosenkarzem. Po tańcach i robieniu zdjęć z nim, Duo Yu zabiera Xiaozu na kolację, a potem grają w piłkę nożną z dziećmi w parku i mają uroczy spacer nad rzeką. Tymczasem Yin i Lai dzwonią do Yannana i wynajmują go, aby pomógł im sprawić, że Duo Yu przegra wyzwanie. Mówiąc o Duo Yu, podlega on większemu stresowi, gdy widzi, że jego drużyna piłkarska bawi się zamiast trenować. A Qiang Zhuang informuje go, że firma zarobiła kolejny miliard. Po uderzeniu swojego przyjaciela Duo Yu rzuca się do basenu, aby uspokoić nerwy i wspominając wszystko, czego się dotychczas nauczył. Ma pomysł, po uzyskaniu zgody pana Yina, robi specjalną prezentację w centrum handlowym, ogłaszając swój nowy projekt, program ubezpieczeń na tłuszcz. Płacisz tylko 1 yuan, a firma zwróci ci każdy gram, który możesz stracić. Program odnosi spektakularny sukces, co doprowadza Yin i Lai do szału, ale nie mogą zrobić niczego w tej sprawie, ponieważ jak tłumaczy Yin, ubezpieczenia są legalnym biznesem, a to, co wymyślił Duo Yu, technicznie nie jest działalnością charytatywną. Ogromna liczba osób zapisuje się i zaczyna ćwiczyć na całym świecie, czasem pod opieką samego Duo Yu. Siłownie są zatłoczone, a ludzie zaczynają korzystać z alternatyw, takich jak normalne schody, czy nawet maszyny do pływania po lądzie. Ten projekt przynosi Duo Yu nagrodę za humanitarne działania roku. I gdy wchodzi na scenę, aby ją odebrać, próbuje wyjaśnić, że nie robi tego, aby pomagać ludziom, ale z powodów biznesowych. Nikt nie bierze go na poważnie. Kiedy nadchodzi dzień meczu piłkarskiego, gracze drużyny Hengtai obiecują, że pobiją rekord i strzelą dwucyfrową ilość goli. Większość stadionu kibicuje im, podczas gdy Dangxiang ma tylko małą sekcję fanów wśród tłumu, ale mimo to udaje im się zrobić duże wejście, przybywając helikopterami. Jak tylko mecz się zaczyna, Qiang Zhuang udaje kontuzję, więc najważniejszy gracz Hengtai dostaje czerwoną kartkę, dając im przewagę jednego dodatkowego zawodnika. Niestety to nie wystarczy i podczas pierwszej połowy Hengtai zdobywa 8 goli, podczas gdy Daxiang nie zdobywa żadnego. Duo Yu uważa, że powinni przynajmniej powstrzymać ich od zdobycia dwóch cyfr, aby zachować trochę godności, więc podczas drugiej połowy próbują niektórych absurdalnych taktyk, jak uformowanie koła zawodników wokół przeciwnika. To wciąż nie wystarcza, aby powstrzymać ich plan przed zdobyciem dziewiątego gola, więc Daxiang sięga po swój ostatni i najbardziej desperacki plan – umieszczenie wszystkich zawodników przed swoją bramką, aby zatrzymać wszystkie nadchodzące piłki, nawet jeśli muszą używać do tego twarzy lub kroczy. Tymczasem w publiczności Xiaozu znajduje Jana i mówi mu, że jego płatności zniknęły z dokumentacji, co zrobił celowo, aby wydawało się, że Duo Yu wydaje mniej niż naprawdę. Zmęczony jego obroną Yanan wreszcie mówi jej prawdę o grze. Twierdzi, że Duo Yu tylko jej używa i próbują odzyskać, ale Xiaozu uderza go swoją torebką i opuszcza stadion, mając zamiar powiedzieć o wszystkim panu Yinowi. Yan goni ją, podążając za nią do podejrzanej części dzielnicy. Wracając do meczu, drużyna Daxiang Broni się przed bramką do granic możliwości. Ta determinacja zdobyła sympatię publiczności, która zaczyna ich dopingować, a nawet ich trener próbuje dołączyć do meczu, gdy brakuje im rezerwowych, ale poślizguje się na butelce z wodą i wylatuje z gry, zanim zdąży cokolwiek zrobić. Na szczęście posiadanie siebie nawzajem i wspomnień jako drużyny wraz ze wsparciem publiczności wystarcza im, aby wytrzymać do końca i nie dopuścić do kolejnego gola. Kiedy sędzia kończy mecz z wynikiem 0-9, cały stadion świętuje, jakby Daxiang wygrał, ponieważ powstrzymanie tak ważnej drużyny od osiągnięcia dwóch cyfr jest uznawane za zwycięstwo. W trakcie tego świętowania Duo Yu otrzymuje telefon od Xiaozu, ale po drugiej stronie linii słyszy tajemniczy głos mówiący, że porwał jego dziewczynę, wysyłając zdjęcie jako dowód. Duo Yu sądzi, że to kolejny plan Yin i Lai, więc wynajmuje kilku przestępców, aby się przyznali, ale przyznają się tylko do wynajęcia Yinana do fałszowania rachunków. Nic więcej. Duo Yu dostaje kolejny telefon od porywacza, pokazując mu, jak popycha Yinana z krawędzi budynku i grozi zrobieniem tego samego Xiaozu, jeśli nie zapłaci 10 milionów przed szóstą. Teraz Duo Yu jest w trudnej sytuacji, ponieważ jeśli zapłaci, by uratować Xiaozu, złamie zasady gry i straci fortunę swojego drugiego dziadka. Tego, czego nie wie, jest to, że to nie jest prawda. To trzeci i ostatni test zarazem, który pozostawił mu dziadek. Musi udowodnić, że bardziej zależy mu na ludzkim życiu niż na pieniądzach. Jeśli tak, to wygrywa wyzwanie. Yanan i Xiaozu są w porządku, a porywaczem jest tylko Pan Jin, który wierzy w Duo Yu i jest pewny, że się wywiąże. Jednakże w miarę jak mijają godziny, Duo Yu spędza je na piciu i śpiewaniu na karaoke i nie pojawia się na czas. O szóstej Pan Jin i Xiaozu szykują się do wyjścia, czując się dość rozczarowani, ale gdy są o krok od zejścia po schodach, znajdują Duo Yu płaczącego z torbami pełnymi pieniędzy, gotowego wymienić je na życie Xiaozu. Pan Yin gratuluje mu zdania testu i odtwarza ostatnią wiadomość, którą dziadek pozostawił dla Duo Yu, sprawiając, że zastanawia się, dlaczego nigdy się nie ożenił ani nie miał dzieci, kiedy był tak bogaty. Wtedy Pan Yin ujawnia, że był znaczącą osobą dziadka. Wiele miesięcy później Duo Yu i bardzo ciężko ciężarny Xiaozu wracają z podróży po całym świecie. Teraz, gdy już się dobrze bawili, są gotowi przekazać wszystkie swoje pieniądze, ale przerywają proces składania dokumentów, gdy zdają sobie sprawę, że muszą zachować przynajmniej trochę dla swojego przyszłego dziecka. Para zaczyna robić listę rzeczy, których potrzebują i chociaż zaczyna się ona dość podstawowo, wypełnia się wystarczającą ilością ekstrawaganckich rzeczy, które ostatecznie sprawią, że nic nie przekażą. Subskrybujcie, aby oglądać więcej filmów tego typu. Włączcie powiadomienia i zostawcie łapkę w górę, aby wesprzeć kanał. Dziękujemy za obejrzenie.